Witam serdecznie Odyn z tej strony. Witam w nowym dniu ponownie z tego samego miejsca. Tak to miejsce wygląda. Mieliście okazję obserwować w poprzednim i jeszcze w poprzednim miejscu. No i tak mi się tu spodobało, że zostałem tu już drugi dzień. I dzisiaj ta strona mnie w ogóle nie interesuje. Idę tam. A jak tam nic nie będzie wychodzić, a to jest bardzo długie wybrzeże i idę na jakieś trzy cztery godziny co najmniej. Jak tam nic nie będzie wychodzić, to wrócę tutaj i jeszcze bardziej tą rzeczkę wyżłobię. I teraz tak. Jeżeli tam będzie wychodziło, to tu zostaje jeszcze, dopóki się będzie e, fajnie chodziło z wykrywaczem. Jeżeli tam nie będzie nic wychodziło, tutaj to potem jeszcze wyczyszczę, to się stąd przemieszczam. Gdzie? Jak będzie, jak, jak, jak dojdzie do takiej sytuacji, to wtedy włączę e, mapę Google i będziemy planowali. Odlazłem kilka ładnych metrów od busa, ale no to muszę pokazać. No wczoraj, we wczorajszym odcinku, w przedwczorajszym odcinku widzieliście łuski. Jedna. Druga jakaś inna. Trzecia. One tutaj wszędzie leżą. To są w ogóle jeszcze jakieś inne. Widocznie tu z innej broni walili. I co chwilę wychodzą. O, kolejna. <laughs> Masakra. Idę stąd, nie będę kopał łusek dzisiaj. Lazłem raz tutaj, raz tutaj. Tu są wszędzie łuski. I nie wykopałem jeszcze nic. I teraz postanowiłem, że będę bliżej, bliżej wody szedł i patrzcie. Bez wykrywacza zauważyłem, zauważyłem po prostu oczami. Leży sobie euro. No ja przyjmę to. Ciekawe, czy leży sobie tu samo. Tam leżało to euro, zrobiłem takie kółko i zatrzymałem się tutaj. Sygnał sto jedenaście i mamy srebrny pierścionek. I on trochę tu leżał, bo jest tak, taki tlenek żelaza na nim, nawet trochę zielony jest. Ale jest ten różaniec. Tu jest krzyż chyba, powinien być przynajmniej. Ciekawe, czy gdzieś próba jest. Jest próba, jest punca. Mamy srebrny pierścionek i to na wierzchu. No to ciekawie się zaczyna. dziewięćdziesiąt jeden. Trochę głębiej. Cokolwiek to jest, będę to miał. Nie ma. Co to było? No taki mocny sygnał był, cholera. A jest pierścionek, kurde. Dupa, nie pierścionek, jakaś podkładka. Albo i pierścionek. Miedziane kółko. Mały sygnał dziewięćdziesiąt jeden.
Aha. Do kabelków. Przez jakieś pół godziny wpadło jeszcze e, ten jeden eurocent wpadł, nie? A teraz kolejna moneta na wierzchu. Kolejne euro na wierzchu. Ale nie ma tu sygnałów dużo, ja nie wiem, to są chyba monety takie, co spadły yy, ludziom, którzy tutaj chodzą z psami, wiecie. Bo nie ma żadnych sygnałów, no poza, poza tymi, poza żelaznymi, nie? A te monety są ewidentnie spadły i wiatr wieje cały czas i odkryje po prostu, nie? Tu jest w końcu głębiej sygnał siedemdziesiąt osiem. Ciekawy jestem, co to będzie. Kawałek nie wiem czego. Dolazłem do samego końca. Znalazłem jeszcze jedną monetę, żeby nie było. Ale już zaczynam wracać. I te bary wszystkie, te bary wyglądają wszystkie tak jak to, więc nie ma co nawet próbować pod nie wchodzić. Jedynie tam jest jeden taki, że jest taka przestrzeń. Pokażę wam też, jak będę wracał. Chociaż może wyjdę na chodnik, nie wiem. No ale ogólnie to jest taka atmosfera, jakby była apokalipsa zombie albo koronawirusa. Dobra, yy, idę do mojej rzeczki kopać łuseczki. Jestem już prawie przy busie, ale czekajcie, bo zgubiłem to, co znalazłem. Yy... Aha, dobra. Tu jest jedna moneta, to jest pięć eurocentów. E, tu se leży łuska. W ogóle całe znalazłem, znaczy znalazłem, leżą se całe. Aha, i tu jest moneta, to jest sto lirów. I wiecie co, tak z grubsza sobie tutaj popatrzę. E, co w... Gdzie te calaki były, bo dwa koło siebie były. Cholera, nie umiem tego znaleźć. A idźcie tam z tym. Tu gdzieś. To w ogóle myślałem, że jest jakiś wielki. Gdzie one są? Kurde, no uciekły mi. Trudno. Tutaj leży jeden calak. Tu leży wyszczelony. Tu leży wyszczelony. Tu gdzieś jeszcze leżał, widziałem. Tu leży samo to. <laughs> Fajnie, nie? Ale nie chce mi się kopać tych łusek, bez sensu to jest. Krótka przerwa na wodę. Łaziłem wokół busa, jeszcze patrzyłem, co jest pod tym i pokażę wam coś. I mógłbym stworzyć naprawdę clickbaitowy, clickbaitowy odcinek, bo jakbym poświęcił z pięć godzin na szukanie samych tych łusek, to bym znalazł ich z tysiąc, jak nie więcej. Pokażę wam teraz jedno miejsce, które przed chwilą znalazłem. Zresztą chodźcie już. Tutaj stoi bus i sorry za wiatr, ale no wieje jak cholera. I wziąłem komórkę, żeby, żeby wam pokazać, ile tych łusek jest, ile ich wywiało. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma. Dalej idziemy. Tutaj nogą stanąłem, kurde. I je porozwalało, ale no Gdzie pewnie nie włoży się rękę, to tutaj są te łuski. Masakra. Jak się obudziłem o godzinie szóstej przed wschodem, to tu sobie rzeka normalnie pływa, płynęła. I wszystkie te moje dziury wczorajsze są zasklepione, nie? A to, gdzie tutaj kopałem, to znowu wiatr. <laughs> No nic, nowy teren, można powiedzieć. Ja już jestem po wykopkach. Wy w tym momencie będziecie widzieli podsumowanie. Tak wygląda podsumowanie, czyli dwa euro jedenaście plus sto lirów. Tutaj są ładne eirówki. Jakieś to takie brzydkie. Srebrny pierścionek, próba jest w środku, ale ta, ta kamera niestety ledwo co daje radę. Trzy takie cinczki, czy co to jest tam na te kable. I taka miedziana obrączka, znaczy obrączka, to jest jakieś miedziane kółko po prostu, nie? No także ta plaża jest niewypał, nic nie wpadło, tak jak już wcześniej wspomniałem, w tej rzece znowu tylko łuski. Jedziemy dalej. No i w takim razie ja palę dziada i stąd zmykam, bo nie chce mi się już siedzieć w tych łuskach, w tym dziadostwie. Dziad odpalony. Bardzo mi się podobają takie ujęcia, jak są, wiecie, z GoPro prowadzenie auta. Tylko żebym się nie walił w jakieś znowu słupy. Albo, no właśnie, albo ze skarpy spadł. <laughs> Grubo, grubo. Dobra, ze skarpy nie spadnę. Wszystko fajnie, pięknie. Ale wieje. Dziadostwo. Dziadostwo. Żebym ja się też tu nie zakopał. Dobra. E, zaraz będę planował, gdzie jadę dalej, ale pierwsze co muszę zrobić, to znaleźć kosz na śmieci, bo mam pełny pokład i te śmieci już zaczynają przede wszystkim tą rybą, wiecie, czadzić. Jestem w trasie, mam piętnaście kilometrów czy dwadzieścia kilometrów przed sobą. Szukam stacji, ale tutaj przejeżdżałem koło paliwa za euro pięćdziesiąt, a szukam paliwa za euro czterdzieści. Dojechałem na miejsce. Znowu jest pustka, jak nie wiem, nikogo nie ma. Ani me, ani B. Są tu te domki plażowe, tak to nazwę, te bary. Ale no nie mają takich, wiecie, tych nóg, które powinny mieć, żeby tam to spadało. No i będę sprawdzał, czy na tej plaży się coś czai. Chociaż ta plaża wygląda tak samo jak i tamta. Nic tutaj tak za bardzo. Ciekawe, jaki tu jest w ogóle ruch w lato. Tak patrzyłem z lotu ptaka na zdjęcia, na zdjęcia z sierpnia, no i nie wyglądało to źle. Dużo ludzi tutaj było.
Tylko że, kurde, widać. Albo nie widać. Nie wiem. Jeździła tu maszyna. No nic, zobaczymy. Zrobiłem dość duże zakupy. Jakieś soki, Pepsi, chipsy, chleby, nie chleby. I za to wszystko dałem dwadzieścia jeden euro. I biorę teraz wykrywacz, bo coś mi się wydaje, że tutaj jest lipa jak cholera. I włączę się za chwilę, kopnę z jakieś pięćdziesiąt obiektów, zobaczymy, co tutaj wychodzi. Jak nic nie wyjdzie ciekawego, to spadam stąd dalej, bo szkoda czasu. Jest godzina piętnasta, tutaj jest lipa, jak nie wiem, już wam pokazuję, co znalazłem. Tylko dwa centy i przemieszczam się piętnaście, piętnaście minut dalej, czternaście, przepraszam, osiem kilometrów. I tam już spocznę. Tutaj takie jedno miejsce zarąbiste znalazłem. Z, z lotu ptaka wygląda bardzo obiecująco. Pełno aut przede wszystkim. Nie wiem, czy to widać z tej kamery. Ale no stanę tam i już dzi-, dzisiaj się nigdzie nie jadę. W ogóle mnie Włoch przed chwilą zatrzymał.
Za trzysta metrów.
I teraz tak dopiero pomyślałem, patrzcie. Komórka, gimbal i jeszcze miałem tamtą kamerę, którą mam teraz właśnie na głowie. I on się zatrzymał, ja mu otworzyłem i się spytał, czy mam papierosa. Ja mówię, że nie mam, że nie palę. I potem się kapłem, że przecież mógł to wziąć i uciec w ogóle. O, refuel please, nie jest dobrze. A po pod górkę jadę też.
Skręć w prawo.
Skręcam, skręcam. E, moi drodzy, ciężko miałem kurde zatankować.
Trzeci zjazd.
Byłem na dwóch stacjach takich, wiecie, samoobsługowych i moja karta z Alior Banku jest nieobsługiwana w ogóle tam. Nie wiem, o co chodzi. E, ja mam tylko dotykowo, tylko dotykowo mi tu we Włoszech działa. I teraz kurde ja już miałem taki, taki alert, jeżeli chodzi o, o ten, o rezerwę, że kurde zatrzymałem się na stacji i już byłem tak zdesperowany, że wymyśliliśmy z facetem, znaczy ja wymyśliłem, że pójdziemy yy, do tego, bo tam mieli snack bar czy coś takiego i mówię, żeby, żeby mi wypłacił przez, że zapłacę mu czterdzieści pięć euro kartą, a on mi wypłaci gotówką. Na szczęście mnie zrozumiał i powiedział, że spoko. I jestem uratowany, ale uh, był stres.
Zjedź z ronda.
No, jestem na miejscu. Kurde, ale tu są te, wiecie, leżący policjanci. No ładnie tu jest. Ładnie, ładnie. Ty, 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 ty. Tylko że zasięg jest do dupy. Ale coś z tym poradzimy. Tylko muszę się dowiedzieć, gdzie tu stanąć, bo na razie są takie te miejsca dziwne. Brzydkie, nie na nocleg. Jeżeli chodzi o dzisiaj, to już będzie wszystko. Dotarłem na miejsce. Gdzieś sobie tutaj poszukam na luzie miejsca do spania. A wam jak się podobało, to prosiłbym o pierdółki. Jakbyście chcieli jakieś kody zniżkowe, wiecie gdzie pisać. Zapraszam na Instagrama swojego. Tylko nie pamiętam jak się nazywał. Chyba Odyn podkreślnik osiemdziesiąt osiem. Tam jest wszystko, e, że tak powiem, aktualnie. E, no i co, moi drodzy? Dziękuję serdecznie patronom. I to wszystko z mojej strony. Także trzymajcie się. Cześć!